Ty posiedzisz w domku, a my pójdziemy z Mikołajem po ozdoby. Dobrze? Idź, ja za ciebie będę się trzymać, bo ja się boję, że, żeby nie zabić się ślisko jak cholera.
Tak, trzymaj się, bo już... No.
Dzień dobry! A jest tu ktoś?
Dzień dobry.
Jest! O, sąsiedzi
Gdzie
Jest! O, cześć Janek, cześć, cześć, cześć!
przyszli! Sąsiedzi przyszli! Dzień dobry!
Sąsiad Janek, dobry człowiek. Tu hoduje krowy, to tu przyjeżdża, w Bielsku ma piękny dom. No i zawsze tak widzimy się, codziennie się widzimy, bo on tak jedzie, przyjeżdża, jedzie, przyjeżdża. Janek, my tam przyszli zobaczyć te ozdoby.
O, z...
Sprzedasz mi?
Dobrze, sprzedam, sprzedam.
Sprzedasz? A ile chcesz?
Ile? To jak dla ciebie, to za darmo oddam.
O, to dziękuję,
Ale...
No,
dziękuję. Ninka, za darmo oddam, bo ty mi jabłka dajesz po sąsiedzku. To co, pójdziesz po tą flaszkę?
No to i w piklorku?
No to szybko, raz, dwa. No nie, w regale leży, stoi.
No.
Janek, a skąd ty miałeś te, te ozdoby?
skąd miałem?
No?
Z Hajnówki dla mnie przywiózł jeden.
A, ale to zamawiałeś gdzieś u kogoś, tak?
No, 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 no.
Mikołaj poszedł, flaszkę przyniósł, ale trzeba będzie jakoś jemu się za to odwdzięczyć, za te ozdoby. A co ty wziąłeś? Naleśniki włożył.
Dobra, mogą być, mogą być naleśniki.
Ale one zimne. No to ci...
Zdrowie, Wania.
Zdrowia.
No.
Zjedźcie, chłopcy, i pójdziemy te ozdoby.
Dobrze, dobrze, tak, tak.
Ozdoby, no.
Najgorzej ślisko, jak to przewieźć.
No pomału, pomału. Na plecy tobie właduję.
Nie, na, słuchaj.
Poniesiesz, zwieziesz sznurkiem.
Taczka jest, zaraz taczkę ładujemy.
Taczkę
Tak, tak.
No, no, no.
naładuję, bo moja to zajęta. Chodź, Janek, pokażesz mi ten, jak ten.
O, proszę, o, wybieraj sobie.
O. A w tej szopie to tam czego jest, tam antyków dużo. No i te ozdoby na okna. Te długie to na węgły, na węgły, te krótkie, a te na okiennice, tak?
Będziesz na węgli, a te, a te na okiennice.
A ile lat już u ciebie długo one były?
dwadzieścia pięć lat już, one malowane byli o parę razy.
A Boże, to ty, ale to dobry stan. Pieniądze rozejdą się i nie ma, a to będzie pamiątka.
Tak, tak jest, a to...
Będę wspominać ciebie dobrze po sąsiedzku.
No, no.
Dużo tych ozdób jest i ładne te ozdoby. Niezniszczone, pomimo że dwadzieścia pięć lat u niego wisiały. Wychodzimy, zamykamy na razie drzwi.
A co wy we dwóch tam robili, co?
Co?
No.
Aha, to nasza sprawa, co robili.
To już nasza sprawa, co jak,
No.
Aha, a ciekawi jak, co robili.
jaki ty zazdrosny. W życiu nie pomyślałam, no, że taki zazdrosny.
No, jaki on zazdrosny? No.
Nie chcę ślubu brać, bo już nie ma kiedy. A jak się weźmie ślub, to kto tam wie, czy to tak będzie dobrze, jak jest. O papa, Boże, dopomóż mi. Lituj się.
Czasem, o!
Boże, zlituj się. Możesz wieść.
No.
Ty jak mnie wywrócisz, to ja zginę, zginę tutaj. Tak mówią, tak, a chodzili, chodzili, tam żyli dziesięć lat z sobą, było no fajnie, fajnie, tu się pobrali, raptownie się rozeszli. Także ja tego nie chcę.